Jesteśmy w drodze do Jerozolimy, a wy oglądajcie Cuda Każdego Dnia, serio!
Naprawdę warto!
Słuchasz Christian Culture na kanale Osobowość Plus.
Oglądaj do końca, bo najlepsze jest zawsze na końcu. A tam muzyczna niespodzianka czeka na ciebie.
Dziś, tak jak każdego dnia, zapraszamy Cię do chrześcijańskiego świata w mocy słowa, modlitwy i muzyki, która porusza serca.
Jeśli lubisz to, co robimy, zostaw kciuka w górę i zasubskrybuj nasze kanały, żeby nie przegapić kolejnych audycji.
Zostaw też komentarz, może właśnie dzięki Tobie ktoś inny tu trafi. I koniecznie udostępniaj wszędzie nasze programy.
To dla Ciebie gramy non-stop, dwadzieścia cztery godziny na dobę, siedem dni w tygodniu.
Chcesz zamówić specjalny temat audycji albo spersonalizowany utwór na szczególną okazję?
Daj nam znać. Napisz w komentarzu albo odwiedź naszą stronę w w w kropka polskie radio kropka c c i zostaw wiadomość.
Dziękujemy, że jesteście z nami.
Cuda każdego dnia. czternastego sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Oglądaj i przemyśl, jak Bóg przemienia twoje życie. Ciemność jest brakiem Ewangelii. Ciemność nie jest czymś. Ciemność jest brakiem czegoś.
Może pan mieć niewiele światła, normalne światło, jasne światło, migające światło.
Ale jeśli tego światła brak, nie ma wtedy nic i właśnie to nazywamy ciemnością, czyż nie?
Takim stwierdzeniem student zaszachował swojego profesora. Tym studentem był Albert Einstein.
Nie wiem, czy ogarnęła cię kiedyś kompletna ciemność.
Przypomina się Bogusi dramatyczna sytuacja z jej życia. Kiedyś późnym popołudniem razem z mężem wybrali się na objazd pewnej wyspy.
Droga była wąska, wykuta w skale. Z jednej strony widzieli obsuwające się kamienie,
A z drugiej stromy klif spadający do oceanu.
Kiedy słońce szybko zaszło, zrobiło się zupełnie ciemno.
Nie było latarni, droga robiła się coraz węższa i bardziej kręta. Nie mieli pojęcia, jak długo jeszcze będzie się wiła.
O, jak się ucieszyli i odetchnęli z ulgą, gdy w końcu zobaczyli na horyzoncie małe światełko.
Zwiastujące powrót do cywilizacji. Tak, to było z ich strony bardzo nieodpowiedzialne.
Ale Bóg w swojej świętej cierpliwości wyprowadził ich na światło, nawet jeśli z własnej winy zabrnęli w ciemne zaułki.
Jezus powiedział o sobie: Ja jestem światłem świata. Kto idzie za mną, na pewno nie będzie błądził w ciemności, lecz będzie miał światło życia.
Ewangelia Jana, rozdział ósmy, werset dwunasty. Co to oznacza dla ciebie?
Ciemność jest skutkiem nieobecności Boga w sercu.
Człowiek pogubił się w tych ciemnościach. Każda ludzka droga to ślepa uliczka.
Potrzebujemy światła w naszym życiu, które je rozświetli.
Potykasz się? Proś o światło, a wtedy pójdziesz pewnie i bez strachu, że spadniesz w przepaść.
Że pomylisz drogi, że potkniesz się o jakiś wystający kamień.
Bo będziesz razem z tym, który rozświetli ci drogę.
Z nim, jako swoim przewodnikiem, nie zginiesz.
Prawdziwa światłość, która oświeca każdego człowieka, przyszła na świat.
Ewangelia Jana, rozdział pierwszy, werset dziewiąty.
A psalmista z przekonaniem stwierdza: Słowo Twoje jest pochodnią nogom moim i światłością ścieżkom moim.
Psalm sto dziewiętnasty, werset sto piąty.
Panie, bądź moim światłem dzisiaj, oświetlaj mi drogę, prowadź mnie swoimi ścieżkami. Ustrzeż mnie przed błądzeniem.
O to proszę w imieniu Pana Jezusa. Amen.
Opracował Andrzej Till i Bogusia Król. Dziękujemy, że jesteś.
Drodzy słuchacze, przyjaciele, bracia i siostry w Chrystusie. Dziś mamy dla Was coś specjalnego. Audycję wdzięczności Christian Culture Network. Chcemy podziękować Wam, każdemu, kto modli się za nas, udostępnia nasze materiały, dzieli się naszymi audycjami i muzyką oraz wszystkim, którzy wspierają nas darami na stronie zrzutka kropka p l. To dzięki Wam możemy nieść Ewangelię w formie muzyki, nauczania i inspirujących treści. Na końcu dzisiejszej audycji usłyszycie wyjątkową piosenkę, która jest naszym muzycznym dziękujemy. A przypomnę, że całą naszą muzykę możecie pobrać za darmo na stronie w w w kropka polskieradio kropka c c. Bo nasza wdzięczność wyraża się także w tym, że dajemy Wam to, co mamy najlepsze, bez żadnych barier. W liście do Filipian, rozdział pierwszy, wers trzeci do piątego, apostoł Paweł mówi: Dziękuję Bogu mojemu za każdym razem, ilekroć was wspominam. Zawsze, w każdej mojej modlitwie, za was wszystkich z radością się modlę, za udział wasz w szerzeniu Ewangelii od pierwszego dnia aż do teraz. Brzmi to, jakby napisał to właśnie do was, naszych słuchaczy, wspierających i przyjaciół. Bo naprawdę za każdym razem, gdy widzimy wasze komentarze, modlitwy, wsparcie, czujemy się zachęceni i umocnieni w misji.
Chcemy też powiedzieć Wam, jesteście częścią tej misji. To, że udostępniasz nagranie, może sprawić, że ktoś usłyszy Ewangelię pierwszy raz w życiu. To, że modlisz się o nas, daje nam siłę w chwilach, gdy przychodzi zmęczenie. To, że wspierasz nas finansowo, sprawia, że możemy dotrzeć z przesłaniem tam, gdzie sami nie bylibyśmy w stanie dotrzeć. W liście do Hebrajczyków, rozdział szósty, wers dziesiąty czytamy: Bóg nie jest niesprawiedliwy, aby zapomniał o waszej pracy i o miłości, jaką okazaliście dla Jego imienia, służąc i nadal służąc świętym. Bóg widzi i pamięta.
Chcemy Was także zainspirować. Jeśli myślisz, że Twoja rola jest mała, przypomnij sobie o chłopcu, który miał tylko pięć chlebów i dwie ryby. W rękach Jezusa to stało się wystarczające, by nakarmić tysiące. Tak samo jest z Twoją modlitwą, Twoim udostępnieniem, Twoim wsparciem. Może wydawać się małe, ale Bóg je pomnaża. Dlatego zachęcamy, zapraszaj innych chrześcijan do naszych kanałów Christian Culture Prayer dwadzieścia cztery, Christian Culture Bible Deep, Christian Culture News, Osobowość Plus, Chrześcijański Survival, Radio Christian Culture T V dwadzieścia cztery i wszystkie inne, które znajdziesz pod adresem w w w kropka polskieradio kropka c c.
Psalm setny, wers czwarty i piąty mówi: Wejdźcie w Jego bramy z dziękczynieniem, w Jego przedsionki z pieśnią chwały. Wysławiajcie Go, błogosławcie Jego imię.
Dobry jest Pan, Jego łaska trwa na wieki.
A Jego wierność z pokolenia na pokolenie.
Niech to będzie nasz duch, duch wdzięczności i uwielbienia, bo On jest tego godzien.
Chcemy Wam jeszcze raz powiedzieć dziękujemy. Jesteście rodziną Christian Culture Network. A teraz, zanim przejdziemy do naszej szczególnej piosenki, pomódlmy się wspólnie o to, by Bóg błogosławił każdego, kto dzieli się Jego miłością w świecie. A teraz zapraszamy Was do wysłuchania pieśni, którą dedykujemy Wam, naszym słuchaczom, przyjaciołom i współpracownikom w Bożej misji. Niech słowa i muzyka będą jak modlitwa wdzięczności prosto z naszego serca.
Worship Polska.
Śpiewajmy Panu w mocy uwielbienia.
Słuchasz Polskie Radio Christian Culture.
To dla Ciebie gramy.
Oglądaj, subskrybuj i udostępniaj nasze pieśni całemu światu.
Boże wielki, pełnyś chwał, czcimy Twą potęgę, Panie. Tyś wszystkiemu życie dał. Podziwiamy Twe działanie. Jakiś od wieczności był, takim wiecznie będzie żył.
Wszyscy Ciebie chwalić chcą, ludzie oraz aniołowie wielbią wielkość, dobroć Twą, cherubiny, serafowie. Śpiew około tronu brzmi, święty, święty, chwała Ci. Spójrz łaskawie na swój lud, ratuj go wśród zła powodzi. Prowadź jasną drogą cnót, niech go żaden grzech nie zwodzi. A gdy przetrwa życia znój, niech majestat ujrzy Twój. Bądź miłościw, Ojcze nasz, pobłogosław nam łaskawie i opieką swoją darz. W każdej drodze, w każdej sprawie tarczą naszą Twoja dłoń, dzieci swe od zguby chroń. Dzieci swe od zguby chroń. Wszyscy Ciebie chwalić chcą, ludzie oraz aniołowie wielbią wielkość, dobroć Twą, cherubiny, serafowie. Śpiew około tronu brzmi, święty, święty, chwała Ci. Wszyscy Ciebie chwalić chcą, ludzie oraz aniołowie wielbią wielkość, dobroć Twą, cherubiny, serafowie.
Śpiew wokoło tronu brzmi. Święty, święty, chwała Ci.
Kochana, musisz to zobaczyć, to jest mój ulubiony kanał na YouTube.
Wow, ja też subskrybuję Osobowość Plus.
Subskrybuj i ty!